Pokój i dobro, witajcie, szczęść Boże. Czy kiedyś udało się wam zwiać z kościoła? Ja jak byłem młody, też chyba parę razy zwiałem z kościoła. Dlaczego o tym mówię? Bo dzisiaj w Ewangelii jesteśmy świadkami, jak Jezus zwiał Maryi i Józefowi i po prostu schował się w świątyni. Być może poprzez to zwianie Jezusa do świątyni On szuka ciebie i mnie po to, żebyś na nowo się odnalazł. Pewni młodzieńcy czy pewne młode dziewczyny też zwiały dzisiaj z domu i są u nas w klasztorze. Zobaczcie, co one zrobiły. One przygotowały nam torby na nasz najbliższy odpust, który będzie 21 września. Msza święta odpustowa o 11:30 i każdy dostanie taką torbę niespodziankę. Ale może. Wróćmy do sedna naszej sprawy, do słowa, które dzisiaj chcę poruszyć i powiedzieć do Was, skierować w odniesieniu do Stanisława Kostki i Karola Acutisa. Być może i ty musisz na nowo zwiać z tego świata, aby odnaleźć sens swojej tożsamości, sens swojej wiary. Bo czym jest wiara? Ksiądz Piotr Pawlukiewicz w rozważaniach Dbaj o dziś mówi, wiara to przyjęcie Jezusa. Co to znaczy przyjąć Jezusa? Przyjąć Jezusa to znaczy przyjąć Eucharystię. Zobacz, święty Stanisław Kostka, wielki czciciel Eucharystii i niedawno święty Karol Acutis kanonizowany, który mówił, że Eucharystia to jest autostrada do nieba. Nie zwiewaj z Kościoła, zwiewaj z tego świata i przyjmij Jezusa Chrystusa, nawet żyjąc w tym świecie. Zapraszam Cię do tego, abyś polubił fanpage Bractwo Słowa Bożego, dla którego piszę właśnie w tym tygodniu rozważania. Zapraszam Cię do nas, do Koszarawy Bystrej, do naszego duchowego spa. Zapraszam Cię przede wszystkim też, słuchajcie, do tego, żebyśmy dobili do 10 tysięcy subskrypcji na Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, trzecia odsłona. Dzięki, że jesteś, niech Bóg Cię błogosławi. Nie zwiewaj Jezusowi, ale rzuć się w Jego ramiona. Hej, do zobaczenia.